Siemano. Wczoraj poprosiłem Was w szorcie o zadanie pytań, więc dzisiaj sobie na nie odpowiemy. Zacznijmy może od pani Karoliny. Kobiety mają pierwszeństwo. O ile to jest pani Karolina, a nie pan Karol, tylko po prostu w internecie się podaje za Karolinę. Nie wnikam, nie wnikam, każdy może robić co chce. Panie Łysy, czy prostą i skromną trumnę dałby pan radę zrobić? Dla koleżanki pytam, ma niesfornego narzeczonego. Oczywiście, pani Karolino, dałbym radę zrobić prostą i skromną trumnę. Kwestia się dogadania finansowo. Wszystko da radę, więc żaden problem. Dalej, kolejne pytanie. Jakie drewno najlepsze na trzonki do narzędzi? I tutaj jeszcze podobne pytanie miałem. Jakie drewno na trzonek do siekiery ciesielskiej 500 gram? Pozdrawiam. Więc tak, troszeczkę się poedukowałem. Z naszych rodzimych gatunków jesion. Przede wszystkim chyba jesion, dlatego że jest to drewno twarde, ale nie jest łupliwe łatwo i jest dosyć sprężyste. Tak jak na przykład grab jest bardzo twardy, ale jest łatwo łupliwy, więc nie nadaje się tak dobrze jak jesion. Przewertowałem kilkanaście portali, jakieś fora, jakieś takie rzeczy i mniej więcej wszyscy są zgodni w tej kwestii, że jesion będzie najlepszym drewnem. Brałbym tylko, a to może pokażę, przy wyborze tylko odpowiedniego drewna skupiłbym się na ułożeniu słojów. Tak jak tutaj mamy, bardzo fajnie pokazane, słoje lecą wzdłuż, są proste. To jest tak zwane przecięcie, to jest tak zwane przecięcie promieniowe, bodajże, o ile się nie mylę. Tu mamy wszystkie włókna idące prosto. Jest to najtrwalsze, najbardziej stabilne. Tutaj jak spojrzymy, mamy ładny bardzo rysunek drewna. Jest to przecięcie styczne lub na odwrót. To nie jestem pewien, nie pamiętam dobrze z tej teorii. I to już nie będzie takie stabilne. Więc skupmy się bardziej na wyborze. Wybierając, wybierzmy takie coś niż takie coś. To jest bardzo ładne, to się nadaje, nie wiem, na forniry, to ogólnie się nadaje do wszystkiego. Kolejne pytanie zadał pan Marcin. Czy Atlantyda istniała naprawdę? Nie wiem i nie chcę się wiedzieć, nie chcę się dowiadywać. Interesuje mnie to tyle, co zeszłoroczny śnieg. Tam widziałem, że w komentarzu ktoś tam podrzucił panu Marcinowi już jakąś odpowiedź, więc ja się tego nie dotykam. Kolejne pytanie. Jak byś ocenił możliwość zajęcia się stolarstwem na chwilę obecną, ewentualnie na rok przyszły? Też się trochę bawię drewnem i myślałem o zajęciu się tak tym na poważnie, o zajęciu się tak na poważnie stołami i schodami. Radziłbyś coś w tym kierunku? Pozdrawiam. No widzę, że kolega jest w podobnej sytuacji do mnie.
Też właśnie planuję, żeby stolarstwo, tak powiem, stało się moją pracą na co dzień. Przede wszystkim zacząłbym od zbudowania sobie, nie wiem, jakiejś marki, renomy, coś takiego. To, co właśnie próbuję tutaj, pokazując swoją pracę na YouTubie, myślę, że te... A to jeszcze widziałem, to do tego przejdę zaraz. Rada dla kolegi. Skąd wie, że na przykład, że już chce się zajmować tylko i wyłącznie schodami i stołami? Ja rozumiem, że każdy w domu ma schody, chyba że jest to parterówka, wtedy nie ma. Każdy przy jakimś stole musi jeść, ale najpierw bym popróbował innych części stolarstwa, jest tego sporo. Może coś innego mu podpasuje, może będzie wolał robić koniki bujane dla dzieci, może będzie wolał tablice manipulacyjne, może altany. To od razu bym się nie nastawiał na konkretny dany produkt i że na pewno to nam pójdzie, bo może zrobimy, nie wiem, dwa komplety schodów i już będziemy żygali tymi schodami. Nie będziemy mogli patrzeć na kolejne proste trepy. Więc najpierw bym się może skupił na tym, żeby pobawić się, zobaczyć, co nam odpowiada, co nam się robi przyjemnie. Bo tak przy schodach, no to jeszcze dochodzi wykończenie, może to wykończenie nam nie będzie wychodzić. Zająłbym się na początku tym, żeby w jakiś sposób ludzie nas rozpoznawali, że nie będziemy po prostu jakimś podmiotem, który pojawia się znikąd i liczy, że będzie miał od razu roboty na 2 lata. No tak bym się nie nastawiał, raczej wszystko powolutku i do przodu. Kolejne pytanie. Siema, co się skłoniło do nagrywania? Czy możesz pokazać jakiś projekt, o której zacząłeś przygodę z stolarstwem? W jakiej kolejności zaopatrywałeś się w maszyny, takie jak ukośnica, pilarka stołowa, strugarka, grubościówka? No mam tu 3 pytania w jednym, więc zacznę po kolei. Co Cię skłoniło do nagrywania? Oczywiście, że hajs. No tutaj nie ma innej odpowiedzi. Nie jestem, że tak powiem, ekspertem, żeby pokazywać coś, jak to się robi, żeby uczyć ludzi. Uznałem, że w ten sposób, jak jestem w takim etapie, jak jestem, że po prostu się buduję, mam też troszeczkę czasu, więc postanowiłem, że w ten sposób zacznę budować swoją markę, swoją rozpoznawalność, żeby jak już przejdę na pełen etat, na stolarstwo, tutaj właśnie się wybuduję, zrobię sobie tą stolarnię, żeby nie startować od zera, żeby mieć jakiś początek. Więc nastawienie jest tutaj, powiem, że czysto biznesowe w tej kwestii. Próbowałem, znaczy prowadzę tam jakiegoś tam Instagrama, jakieś takie rzeczy, projekty wrzucam, ale zdaje mi się, że YouTube jest takim lepszym miejscem do tego. Na Instagramie jest tego full, teraz tam Instagram urywa zasięgi, ja też tak średnio mi się chce nagrywać te filmy pionowe, więc wolę wszystkie w poziomie. Wiadomo, coś tam czasami nagram w pionie jakiegoś shorta, że nie buduję to tak samo rozpoznawalności, jak te filmy poziome, więc na tym się chciałem skupić.
Czy możesz pokazać jakiś projekt, do której zacząłeś przygodę ze stolarstwem? Tak, po kolei. Teraz właśnie widzicie pierwszy fotel, który tak naprawdę żona kupiła, chciała, żebym go odnowił, więc do niego kupiłem swoje pierwsze elektronarzędzie, była to szlifierka. Mam ją do dzisiaj, chyba leży po prostu w drugim garażu. Zostawiłem już ją teściowi, bo przyszedłem na inne, więc ona sobie po prostu tam jest. I to był pierwszy projekt. Potem ten stołeczek, taki mały, bo zobaczyłem, oglądałem też bardzo dużo, jak nie wiem, miałem do wyszlifowania tego hierka. Zacząłem wtedy oglądać stolarskiego YouTube'a, więc poświęcałem naprawdę bardzo dużo czasu na oglądaniu tego. Zresztą do dzisiaj ja mniej więcej 3 godziny dziennie spędzam na YouTubie, więc już tak powiem, mało rzeczy może mnie zaskoczyć. Później oglądając to bodajże robiła Tamar 3x3 ze Stanów, taki stołeczek, chyba ona, ale nie jestem pewien. Więc właśnie chciałem go zrobić. Wycięte ten X wyżynarką, no tragedia ogólnie, ale stoi do tej pory, służy za podstawkę pod kubek. Potem była półka, tutaj właśnie na rurkach miedzianych, bo też na jakimś projekcie zobaczyłem, ktoś robił tylko podstawę do stołu z rurek miedzianych. Ja uznałem, że zrobię z tego półeczkę. No całym elementem stolarskim było tak, że w tym tylko to, że musiałem podfrezować na krawędzi deski, więc to też trzeba było frezarkę najpierw pożyczyłem. Pierwszą frezarkę miałem właśnie pożyczoną, ale bałem się już, jak przyszedłem do grubszych spraw, że ją spalę znajomemu, więc kolejnym zakupem była frezarka. Moja Makita RT 0700 CX2J. Dużym plusem było to, że u ojca miałem bardzo dużo drewna dębowego, tylko już takiego leciwego. Tak jak możecie zobaczyć, ta deska, jakieś tam pęknięcia, jakieś sęki, czy takie pęknięcia. Więc z takiej roboty czysto stolarskiej zainteresowałem się żywicą, żeby to po prostu uzupełniać. I już potem kolejne projekty, jakie wykonałem, to było kilka projektów właśnie z żywicą. To mi się bardzo fajnie robi, myślę, że jest w tym potencjał. Tylko nie jest to aż tak, znaczy popularne może jest, wszystkim się to podoba, nie każdy chce mieć to w domu. To jest takie właśnie dziwne podejście do tego. Ale tak, dzięki właśnie temu drewnu, bo tych metrów tam jeszcze leży i leży, więc mam tego materiału jeszcze dużo. To sprawiło, że po prostu wkręciłem się w to bardziej, miałem ten materiał, nie musiałem inwestować w materiał, bo wiadomo, teraz za metr sześcienny dębu trzeba dać 5, 6, 7 tysięcy. Wiadomo, nie w takiej klasie, bo to jest warte połowę może tego, nawet nie, z racji tego, że jest tu bardzo dużo odrzutu, przez to jak to było wykorzystywane, ale nie musiałem kupować tego materiału, więc po prostu on był, dało mi to po prostu start, taki fajny, dobry. I kolejna część tego pytania, w jakiej kolejności zaopatrywałeś się w maszyny, takie jak ukośnica, pilarka stołowa, strugarka, grubościówka?
Więc tak, ukośnicy nie mam do tej pory. Teściu ma tam kupił, jak już zacząłem się w tym bawić, kupił Makitę LS 2019, 16L, coś takiego. Z posuwem 305 mm, ale no nie wiem, do tej pory jestem u siebie, nie jest mi potrzebna ukośnica. Pewnie jak się tutaj będę urządzał, to sobie jakąś tam sprawię, ale myślę, że nie jest to niezbędne. Pierwsza moja piła stołowa to była piła stołowa z Ryobi, więc to był taki pierwszy zakup. Była to piła tragiczna. No, nie ma co ukrywać, tam przykładnica boczna to po prostu za każdym razem łapała sobie jak chciała, klin był za szeroki, musiałem klin o połowę zwężać, szlifować, bo mi klinowało to, no ale posłużyła troszeczkę, nauczyłem się pracy na takiej maszynie. Potem ją sprzedałem, zmieniłem na DeWalta. W międzyczasie kupiłem grubościówkę, był to słynny DeWalt 733. Porobiłem na nim rok, może tam nie przysługa za dużo tego drzewa, tam może 2 albo 3 razy noże zmieniałem, ale no brakowało mi opcji strugania. No, grubościówka wszystkiego za nas nie zrobi, wiadomo, można robić jakieś tam jigi, jakieś takie rzeczy, ale jednak nie, brakowało mi opcji strugania, więc sprzedałem DeWalta, kupiłem Record Power, tak, Record Power? Tak, Record Powera mojego, którego mam do dzisiaj. Wiadomo, jak tu już będę bliżej wykończenia, będę szukał już jakichś porządniejszych maszyn. Myślałem nad pięcioczynnościówką, z racji tego, żeby zaoszczędzić sobie trochę miejsca, ja nie planuję tu nikogo zatrudniać. Chcę pójść w taką stronę stolarstwa, że po prostu nie będzie to produkcja masowa, będą to jakieś indywidualne meble, na którym będę mógł spędzić bardzo dużo czasu, liczyć za to oczywiście odpowiednio, ale nie chcę tu klepać, nie wiem, miesięcznie 30 metrów tarcicy, bo nie podoba mi się taka praca, wolę iść w co innego, więc po prostu trafi tu jakaś pięcioczynnościówka, zajmie, już mam mniej więcej, wiem co chcę, zajmie mi równo pół garażu, więc drugie pół będę miał na stoły, na części robocze, na takie rzeczy. Ale to jeszcze myślę, że przynajmniej do tego ze 2 lata. To by było na tyle z Waszych pytań. Myślę, że kolejne Q&A zrobimy już przy jakiejś kolejnej takiej fajnej, okrągłej liczbie, nie wiem, 5000. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy subskrybują mój kanał, którzy mnie wspierają. Bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. Cieszę się, że komuś się chce oglądać te filmy. Dziękuję Wam bardzo za to. W dzisiejszym to by było na tyle. Na razie.